A w dzisiejszym odcinku odkurzacze bezprzewodowe z AliExpressu. Super mocny i rozsądny. Karton jest mały, wszystko jest dobrze zapakowane, ale to teraz nie ma znaczenia, bo dostajemy kilka końcówek i instrukcję obsługi. Urządzenie ma wyciąganą baterię. Spauzuj sobie wideo, jeśli chcesz przeczytać. Baterię ładuje się z boku. Co ważne, nie ma możliwości ładowania w bazie, więc to jest dla mnie już, no właśnie. Dwa filtry HEPA i przedfiltr gąbkowy, który jak widzimy zbiera ładnie. Proszę zobaczyć, jak zebrał. O! Dust. Zajebiście zbiera. Ok. Do tego samo urządzenie ma trigger pod palcem wysokiej jakości i ekranik, o czym za chwilę zobaczymy. Szczotka z bliska. Przypominam, model jest to VC70. No takie delikatne włosie, które zbiera nam kurz również tutaj na bokach. Bardzo przyzwoita szczotka. O, jeszcze folia. Sama jakość wykonania jest w porządku, nie ma szału, można powiedzieć, ale szyny, to wszystko jest ładnie, solidnie wykonane. Wersja bogatsza ma również wymienianą baterię. Spauzuj sobie wideo, jeśli chcesz to przeczytać. 29,6 V to bardzo dużo. Możesz ją ładować bezpośrednio albo w bazie i to już jest super udogodnienie. To mi się podoba. Za to filtr mamy jedynie HEPA, nie ma tego wstępnego, który znajdziemy w słabszej wersji. Szkoda, dlaczego? No właśnie, dostajesz trzy w zestawie, dwa w opakowaniu, jeden zamontowany. Samo urządzenie nie ma triggera, co jest nieintuicyjne i bardzo dziwne. Z tyłu jest ta możliwość. Mamy taki indykator tutaj za szkiełkiem. No i jest trochę większy i cięższy. Szczotki w droższym modelu mamy ją większą, masywniejszą, cięższą, ale za to w tańszym modelu ten sama szczotka, czyli to włosie jest szersze, gęstsze, większe. Widzimy różnicę? Jakie jest tu włosie? I tu na kącikach, a jakie jest tutaj? No właśnie. A gdyby ci coś wpadło do środka, chciałbyś wyciągnąć, jak wyciągnąć ten wałek? No tutaj taką dźwigienkę, ciągniemy ją, wysuwamy tą część i wyciągamy. A w 90 mamy przycisk, przyciskamy i możemy wysunąć bardzo szybko, również i intuicyjnie. Ekstra szczotki, nie wiem dokładnie dlaczego jest ta, ale jest.
Kolejna szczoteczka, bardzo lekka, przyjemne włosie, nie powinno porysować. No i oczywiście do szczelin końcóweczka. V70, bardzo dobrze wyważony, idealnie się nim pracuje. Tutaj nic mnie nie gryzie, nic nie przylega, nic nie obciera. Dobrze wyważony. A sam ekran? Automat lub trzy różne ustawienia. Prędkość. 90 jest definitywnie cięższa, większa, masywniejsza. No i nie ma takiej powłoki tutaj na tej rączce, która powoduje, że ręka się ześlizguje do samej góry i tutaj obciera, aż czasem przyciska i przy odkurzaniu mam tu po prostu obtartą rękę. No wiadomo, że dla chłopa to nie ma znaczenia, ale dla kobiety, która, no powiem Wam, zależy jak długo, dużo masz rękę, ale to i tak będzie ześlizgiwać. No nie jest to przyjemne, kontrolowanie jest dużo cięższe niż w tamtym i można powiedzieć, że 5 punktów mniej za użyteczność. A do przycisków trzeba sięgać, no to musi mieć bardzo długie palce. Plus definitywnie głośniejszy. 1, 2 i 3. Ale za to power jest niesamowity. Robi wrażenie. Kontynuujmy. Maximum power. Maximum power.
A jest różnica w światełkach. Ten ma mocne, a ten cienki. Znaczy, też w sumie dobre, no nie jest tak, że może być. Moc ssania, maksymalny power. Podniesie? Podniesie. Ale tak średnio. Jest różnica niesamowita. Tutaj trzyma się, aż mogę ruszać. O! Kurde, ale jest nierozwalony, solidny. Jest różnica. Na końcu cokolwiek byś nie wybrał, będzie to dobry zakup z tego względu, że cena do jakości jest niesamowita. Odkurzacze znanych marek o podobnej specyfikacji kosztują kilkukrotnie więcej, czyli za ćwiartkę ceny dostajemy